Od jak dawna w Polsce pacjentami, którzy chorują na raka, zajmują się psychoonkolodzy? Kiedy to się stało takim, taką regułą, taką sta- takim standardem? Bo wydaje mi się, że przeciętny Polak w ogóle nie orientuje się, że na oddziale hematologicznym, na oddziale, który leczy raka, pracuje ktoś taki jak psychoonkolog. Od dawna jest taka praktyka?
Ja pracuję w zawodzie jakieś osiem lat właściwie od momentu skończenia studiów i mam wrażenie, że od wtedy ta opieka psychoonkologiczna była już na oddziałach. Natomiast no wiem jakby z opowieści moich starszych koleżanek, że nie zawsze było tak, jak my dzisiaj w Dolnośląskim Centrum Onkologii, Pulmonologii i Hematologii mamy, czyli nie zawsze byliśmy sformalizowanym zespołem.
Tak jak wy macie we Wrocławiu, to w ogóle to nie jest standard, ale...
Tak jak my mamy we Wrocławiu, nie, nie, to tak, to niestety nie wszędzie tak to wygląda i jakby mam świadomość, że my też przez to żyjemy trochę w takiej bańce.
Niestety nie.
Cała rozmowa jest dostępna na kanale YouTube Po pierwsze Pacjent.